Słuchajcie, McDonald's wypuścił chyba jedną z najgorszych reklam, jakie widziałem w mediach od początku ich istnienia. Reklama była przygotowana dla McDonalda w Holandii z okazji Bożego Narodzenia 2025 roku i w pełni wygenerowana przez sztuczną inteligencję. No to po pierwsze. Wygląda odpychająco, to po drugie. Bardziej cyniczna w stosunku do Bożego Narodzenia niż sam Mr. Grinch. To po trzecie. Spot ten trwa około 45 sekund i był w całości wygenerowany za pomocą sztucznej inteligencji. Zamiast typowej, świątecznej, ciepłej opowieści, reklama pokazuje serię chaotycznych i pechowych scen. Przewracanie się, przypalone ciastka, spięcia w rodzinie i stres związany z domowymi, powiedzmy, przygotowaniami do świąt. Czy też dekorowaniem choinki i tak dalej, i tak dalej. Ścieżka dźwiękowa tej reklamy nawiązuje do takiej bardzo znanej świątecznej piosenki, ale słowa zostały kompletnie zmienione. Zamiast najwspanialszy czas w roku zmienili na the most terrible time of the year, czyli najbardziej, najgorszy czas w roku, to te święta, prawda? Reklama spotkała się, oczywiście musiała się spotkać z falą krytyki. Widzowie opisywali ją jako taką dziwną, bezduszną i przerażającą. Wiele osób uznało, że motyw święto równa się horror jest tonacją kompletnie nietrafioną w kontekście Bożego Narodzenia. Kanał YouTube, na którym opublikowano tą reklamę 6 grudnia tego roku, szybko wyłączył też i komentarze. A reklama została usunięta chyba zaledwie wczoraj, 9 grudnia. Dzisiaj nagrywam 9 grudnia, 10 grudnia. To było wczoraj, tak.
No oczywiście w następstwie wielkiego oburzenia na internecie. Firma i agencja marketingowa The Sweet Shop, tak się nazywa, stojąca za tą dziwaczną reklamą, wygenerowaną przez sztuczną inteligencję, broniła się zaciekle, że produkcja wymagała wielu tygodni ciężkiej pracy. Było tysiące ujęć, ręczne poprawki, montaże. Agencja twierdzi, że zespół 10 osób pracował 7 tygodni, aby stworzyć ten paszkwil. To jest przykład, jak próba ironii albo antyświątecznej interpretacji może się obrócić przeciwko marce, nawet tak wielkiej jak McDonald's. Zwłaszcza gdy reklama zamiast budować emocjonalną bliskość, generuje dystans i taki dyskomfort. Pokazuje też, że nawet najbardziej zaawansowana generacja, wygenerowanie AI plus super postprodukcja nie gwarantują naturalności. I teraz zamiast zwiększać zainteresowanie, reklama zaszkodziła wizerunkowi, co zmusiło oczywiście McDonald's do rychłego jej usunięcia. Jeśli jej nie oglądaliście, to właśnie teraz wam ją pokażę. Nie chcę być jedynym, który cierpi. Także zobaczcie, spójrzcie na to.
It's the most terrible time of the year. All the shops turn to mayhem, even Santa no space, and the tree redecorated your place. It's the most terrible time of the year. The roast turned to charcoal and the cookies burn too. Freaking chaos, it feels like a zoo. It's the most terrible time of the year. So you flee from the madness, the lights and the cheer, and hide out in McDonald's till January's here.
<laughs> No i jak się czujecie? Czy podobała wam się ta reklama? Podobał się ten dziwoląg? No cóż, mnie się to nie podobało. Jest bezduszne, bez uroku, bez życia, bez artyzmu, do bani. Kompletnie to okropne, to okropne.
Może się niedobrze odbić w żołądku, jak się na to patrzy. Tak zresztą jak po zjedzeniu pokarmu z ich menu. Ale jeśli chodzi o firmę o rozmiarach i wpływach takich jak McDonald's, ja myślę, że to jest coś nowego w tej chwili. To jest już eskalacja wojny sztucznej inteligencji z ludzką kreatywnością. McDonald's chwali się, że spędzili właśnie tygodnie pisząc te prompty. Ojej, jaka to była ciężka praca, żeby to wypracować, żeby to wyprodukować. Nie, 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 nie stworzyliście tej reklamy. AI ją stworzyło. To nie jest CGI, ten hollywoodzkie te efekty, gdzie artysta musi mieć umiejętność i wizję i artyzm w sobie. Tutaj wystarczy wpisać, wygenerować reklamę o świętach, proszę mi tu szybko, nacisnąć Enter i gotowe. To nie jest tworzenie, to jest wskazywanie palcem na menu, mówienie proszę to, proszę tamto, proszę mi tu zrobić. I oczywiście trzeba było wyłączyć komentarze na YouTubie. Naturalnie, bo każdy normalny, kto by to komentował, musiałby zacząć od czegoś takiego. Dlaczego to w ogóle powstało? Dlaczego to w ogóle wrzuciliście na internet? I wiecie co? Ta reklama jest nie tylko brzydka, ale też nieludzka. Jest tak szara, tak martwa. To taka algorytmiczna papka. I potem widzę ludzi, wiadomo z jakiej strony, i oni piszą: o, jakie to piękne, piękna reklama, nowatorska, oddaje realia życia, w końcu ktoś powiedział prawdę, nie bał się przeciwstawić dogmatom chrześcijańskim o świętach Bożego Narodzenia. Takie komentarze pojawiły się oczywiście na Blue Sky. No, wiecie, to jest ich odpowiednik naszego X. Jak macie czelność używać słowo czy słowa piękna i obrażać uczucia religijne innych ludzi w kontekście czegoś tak sztucznego, pustego i groteskowego. Nie interesują mnie oczywiście tacy ludzie i nie chcę się o nich rozmawiać, ale chcę powiedzieć, że nie mam do takich nawet grama szacunku. Tak w kwestii wyjaśnienia. A teraz sam przekaz. To najgorszy czas w roku. Serio? To jest wasza świąteczna reklama? Kogo to niby ma reprezentować? Kto nienawidzi świąt? Ja nie lubię wielu rzeczy, ale no, Nie święta Bożego Narodzenia. Nawet jeśli nie jesteście religijni i nie lubicie świąt, to jest to świetny czas na odpoczynek, relaks i spotkanie się z rodziną, na które nie można sobie pozwolić w innych porach roku. A oni próbują wmówić ludziom, że Boże Narodzenie to jakiś koszmar, chaos, stres. A potem dodają: ukryj się przed tym wszystkim, przed tymi świętami. Gdzie? W środku w McDonaldzie. Reklama kończy się tak naprawdę prośbą do widzów, aby schowali się w McDonaldzie. I aż do stycznia. Tam byli aż do stycznia. Wejdź do McDonalda i poczujesz magię świąt. No wiecie, każdy z nas, kiedy poczuje się smutny albo ma jakiś okropny dzień, stresujący okres, powinien szukać ukojenia i pocieszenia w McDonaldzie. No tak, bo kiedy myślę o ciepłym, cichym i spokojnym miejscu, myślę przez całe życie o restauracji fast food McDonald's. Prawda? Wy też tak myślicie? Podczas najważniejszych świąt w całym roku myślę ciągle o lokalu z fast foodem. O tym ciepłym, spokojnym, rodzinnym miejscu. I nie mogę się doczekać, kiedy tam pójdę. Ale jak przejdziemy na widzenie oczami wyobraźni, McDonald's to klejące się od ketchupu stoliki, zepsuty podajnik do napojów, smutny pracownik patrzący w sufit gdzieś tam oczyma, który nienawidzi życia, no i tam gdzieś siedzi bezdomny gość w kącie, który prosi o drobne, żeby kupić sobie jedzenie. A wszyscy wiemy, gdzie te pieniądze tak naprawdę pójdą, na alkohol albo gdzieś tam na inne rzeczy. To jest ta bezpieczna przystań, którą mamy wybrać zamiast domu w święta. Naprawdę? Powiedzmy to sobie jasno. McDonald's nawet nie jest restauracją. To jest chemiczne laboratorium, które udaje, że sprzedaje jedzenie. To jest przemysł przerabiania odpadów w kawałki kurczaka, plastikowych bułek i frytek, które z jakiegoś powodu potrafią przetrwać 3 miesiące na parapecie bez najmniejszego śladu pleśni. To nie jest jedzenie, to jest technologia, to są jadalne syntetyki. McDonald's i cała ta fast foodowa menażeria sprzedają nam coś, co udaje jedzenie, ale z jedzeniem ma wspólne tylko to, że można to pogryźć.
To przysłowiowa papka tłuszczu, cukru, chemia i mięso tak przerobione, że kurczak <laughs> musiałby przedstawić jakiś dowód osobisty, żeby ktokolwiek uwierzył, że to kiedyś był w ogóle ptak. A te chicken nuggets to nie są kąski kurczaka, to jakaś archeologiczna mieszanka wszystkiego, co zostało po kurczaku. Gdyby mogli, to oni zmieliliby nawet cień po tym kurczaku. A potem te korporacje udają, że to rodzinne, świąteczne, ciepłe. Reklamy świecą jak bożonarodzeniowe choinki, ale rzeczywistość jest jak stary olej z frytkownicy. Mamy się wzruszyć, podczas gdy oni sprzedają uzależniający tani produkt, który niszczy zdrowie i rozbija kulturę jedzenia na prostą matematykę. Ma być szybko, byle jak i byle taniej. To nie jest pokarm, to jest strategia, no ale ona działa, bo wygodnictwo wygrywa z rozsądkiem. Ale każdy kęs w McDonaldzie to mały kompromis z własnym zdrowiem. Możemy to nazwać jak chcemy, ale prawda jest prosta. Fast food nie karmi ludzi. On ich przyzwyczaja do byle jakości. Więc wracając do reklamy McDonalda, jest nadzwyczaj antyświąteczna, nabrzmiale antychrześcijańska, bo nie odważyłby się zrobić reklamy nikt, w której mówią: Ramadan to najgorszy czas w roku. Nigdy nie opublikowaliby reklamy opisującej święto innej religii jako okropny okres w roku. Bez dwóch zdań. Nigdy. Gdzie jest reklama opisująca Ramadan jako okropny okres w roku? Nie ma. A gdyby taka reklama nawet istniała, wszyscy zgodziliby się, że jest, no wiecie, islamofobiczna, czy coś takiego, coś w tym stylu. A następnego dnia inżynierowie w całej Europie zaczęliby podpalać McDonaldy na każdym rogu lub pilnowaliby wejścia przed każdym z nich z maczetami w ręku. A, tak, a propos, za kilka dni, 14 grudnia tego roku, zaczyna się żydowskie święto Hanuka. Niech jakaś korporacja wyśmieje to święto. Nie muszę wam chyba mówić, że nikt by nawet o tym nie pomyślał w tych marketingowych firmach na całym świecie. A nawet gdyby, to zostałby usmażony na stosie antysemityzmu natychmiast. Ale Boże Narodzenie, no proszę bardzo, można sobie z Bożego Narodzenia kpić jak się chce, jak ktokolwiek sobie zapragnie. A sama stylistyka reklamy to szarość, martwe twarze, dziwne jakieś animacje, wszystko wygląda jak jakiś Plastikowy koszmar stworzony przez algorytm, który nie ma duszy, humoru, ani nawet pojęcia, czym są święta. Przedstawiciele McDonalda w Holandii przekazali informację BBC, że celem filmu było tam odzwierciedlenie stresujących momentów, które mogą wystąpić w okresie świątecznym. Ale był to również bardzo ważny moment edukacyjny dla nich, ponieważ firma badała skuteczne wykorzystanie sztucznej inteligencji. Ble, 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 mleko się rozlało i nic już ich nie usprawiedliwi. Choć reklamę usunięto już z oficjalnego kanału YouTube, była ona wielokrotnie zamieszczana w mediach społecznościowych, wszędzie możecie ją znaleźć na X, na Facebooku, no wszędzie, na YouTubach, to wszędzie jest. I oczywiście tam wszędzie te komentarze, reakcje ludzi na nią były poważnie negatywne, to mało powiedziane. Ale krytykowano wykorzystanie sztucznej inteligencji, a także ten cały taki negatywny przekaz tej reklamy. Jeśli McDonald's chciał stworzyć film przerażający, przygnębiający, głęboko nieśmieszny, niezgrabnie sfilmowany, słabo zmontowany i nieautentyczny, to trafili, kochani, w dziesiątkę. No i potem ktoś mówi w komentarzach, nie widać, żeby to było aż takie złe. Wy tam wszyscy przesadzacie. Jeśli macie takich ludzi wokół siebie, którzy nie widzą w tym nic złego, no to mamy problem jako gatunek ludzki. No ale niektórych ludzi nie da się już uratować. I tak szczerze, jeśli ludzie są już na takim etapie, że akceptują tę bezduszną masę pikseli jako sztukę, jeśli mówią, tak, to mi się podoba, no to jest takie wspaniała, alternatywna wersja, wspaniałe, alternatywne podejście, no to cóż, to może rzeczywiście dla ludzkości już nie ma ratunku. Ale zawsze, zawsze jest światełko w tunelu. Nawet jeśli znajdujemy się w środku czarnej D. To wyjście w końcu jakoś tam się znajdzie. I na zakończenie pokażę wam poprawioną wersję reklamy McDonalda, która daje nadzieję, że ludzkość jeszcze nie zginęła, a humor i szczera krytyka i tak wygra, czy Chcemy tego czy nie. Jest to film o takim tytule I fixed the McDonald's AI Christmas commercial in 12 hours. Czyli naprawiłem świąteczną reklamę McDonalda stworzoną przez sztuczną inteligencję w 12 godzin. I to jest z kanału Air Salad, tak się chyba to nazywa. Pozdrawiam i trzymajcie się do następnego razu.
Oh my goodness. So glad you could make it. Yes, happy to be here.